Okej, witamy Was bardzo serdecznie na briefingu, właściwie nie na konferencji. Jesteśmy w Wrocławiu, w kancelarii mecenasa Stanisława Zapotocznego, który jest pełnomocnikiem Adrianny w sprawie, no właśnie, w sprawie represji pokowidowych dotyczących małej Mai. Historia pewnie Wam znana. Kto śledzi tą historię, to wie, że jakiś czas temu, właśnie w czasie tak zwanej pandemii, Adrianna, która pojechała do szpitala na badania kwalifikujące do operacji, niestety okazało się, że takie badania nie mogą być przeprowadzone z jakichś tam względów. Właściwie w sądzie jest też spór o to, z jakich względów, natomiast oczywiście my wiemy, z jakich względów te badania zostały przeprowadzone. Oczywiście Adriana wraz z koleżankami, czyli z Katarzyną i z Darią, postanowiły próbować nawiązać jakiś dialog, żeby wyjaśniła pani doktor kardiolog Małgorzata Raś, jeśli dobrze nazwiska pamiętam, żeby wytłumaczyła swoją decyzję, dlaczego nie przyjęła małej Mai na badania do kwalifikacji do operacji. Niestety nie zgodziła się na taką rozmowę, nie doszło do takiego wyjaśnienia. Natomiast doszło do postawienia zarzutów Adrianie i dwóm pozostałym paniom o nękanie, czy tam naruszenie miru domowego, czy nie wiem, czy tam jest zarzut stalkingu. Bardzo gorliwie zaangażowała się w to pani prokurator, która też uczestniczy w tej sprawie. I ja myślę, że na koniec jeszcze dodam wątek pani prokurator, bo to też jest ciekawe, co się dzieje dalej. Natomiast to, o czym chcemy powiedzieć i delikatnie podsumować całą sytuację, bo o samej sprawie mówić nie możemy, ponieważ jest wyłączona jawność, to to, że to jakby ogólnie powiedzieć, w którym miejscu sprawy jesteśmy i przybliżyć problem, który zaistniał i jest właśnie pokłosiem tego, że dotyczy właśnie absurdów covidowych, więc no pół żartem, pół serio, COVID w systemie sądowym dalej żyje pełnią mocy, problemy, które wydawałoby się już są za nami, no to konsekwencje tej dziwnej rzeczywistości, która była w Polsce przez ostatnie 2-3 lata, konsekwencje tego dalej Dalej doświadczamy tych konsekwencji. Nie wiem, może pan mecenas dwa słowa, trzy słowa na temat sytuacji prawnej i co tak naprawdę się wydarza w tym momencie w ramach tej sprawy.
Problem w tej sprawie dotyczył trzech wydarzeń, a właściwie jednej konferencji prasowej zorganizowanej przez posłów Konfederacji Rzeczypospolitej Polskiej oraz dwóch pikiet zorganizowanych już przez trzy osoby oskarżone, w tym tutaj obecną panią Adriannę Łucinkiewicz. To jest oczywiście przedmiotem zarzutów, które w moim przekonaniu absolutnie nie mogą być i nie powinny być przedmiotem zainteresowania prokuratury, dlatego że pikiety odbyły się legalnie, nie było żadnych zakłóceń porządku, żadnych interwencji policyjnych, a w czasie, kiedy one miały miejsce, nie obowiązywały przepisy wyłączające wolność wypowiedzi i wolność zgromadzeń w taki sposób, jak te pikiety się odbyły. Więc w tych okolicznościach w zasadzie nie możemy mówić o niczym innym jak represjami ze strony reżimu pandemicznego, szeroko pojętymi, bo nie tylko tak zwana Zjednoczona Prawica tutaj wypisywała te rozporządzenia, którymi pozbawiano praw i wolności obywatelskich, ale także później w ustawach październikowych głosowały za tym wszystkie środowiska tak zwanej totalitarnej opozycji, czyli Platforma, PSL i różne inne mniejsze podmioty polityczne, więc trzeba powiedzieć, że to, co teraz się dzieje, a niestety dzieje się za przyczyną prokuratorów państwowych, którzy podlegają ministrowi Ziobrze. To jest, można powiedzieć, trochę dziwne, bo niektórzy myślą, że już pandemia się skończyła i że w związku z tym będzie już tylko piękny i wesoły świat, a tutaj osoby, które miały odwagę, a właściwie obowiązek leczenia osoby chorej, czyli uzyskania świadczeń koniecznych w tym miejscu i czasie ze względu na stan zdrowia i którym odmówiono właśnie tych świadczeń, są ścigane właśnie za to, co było w ich działaniu po prostu obowiązkiem prawnym, bo pani Adrianna Łucinkiewicz przecież jest rodziną zastępczą tego dziecka, któremu szpital publiczny odmówił ustami swoich pracowników czy funkcjonariuszy po prostu świadczeń medycznych. To jest niedopuszczalne i dlatego ciągle przypominamy się Państwu, bo wszyscy musimy o naszą wolność walczyć i nie zapominać o tych, którzy najwięcej się narażali, ponosząc teraz konsekwencje swoich działań, które były zgodne z wiedzą, gdy idzie o kwestie epidemiczne oraz zgodne z prawem wówczas obowiązującym, bo rozporządzenia wydawane przez Morawieckiego oraz potem zarządzenia wydawane przez dyrektorów szpitali były po prostu nielegalne, a z medycznego punktu widzenia kompletnie nieuzasadnione.
Okej, zapraszam Adrianna, jakbyś mogła się podzielić też swoimi przemyśleniami na ten moment, co się dzieje w sprawie mama Mai, chociaż wiemy, że mama adoptowana, natomiast oczywiście w pełnej klasie mama, która stanęła na wysokości zadania, żeby bronić niewinne dziecko tak naprawdę, które było ofiarą tak naprawdę systemu covidowego.
Zastępcza, tak. Tak, dokładnie, Adasiu. I tu jest, proszę Państwa, Państwo pewnie się dziwicie, że to jeszcze trwa, już drugi rok i to dalej trwa. Rozprawy są rozpisane już do października. No niestety ważne jest, żeby cały czas uświadamiać i mówić i przypominać, bo tak jak tutaj pan mecenas powiedział, pandemia niby minęła, niby każdy myśli, że wracamy do normalności i te represje zniknęły. Nie, bo to się ciągnie niestety od 2020 roku. Proszę Państwa, no tak w skrócie tylko Majeczka miała roczek, miała umówioną wizytę na bardzo ważne badanie przedoperacyjne, miała guza śródpiersia, miała wadę serca, torbiele liczne na płucach, niewykształcone pionowe mięśnie brzucha, no bardzo dużo różnych wad. Ciąża była zagrożona, miała być usunięta, ale Majeczka się urodziła, przyszła na świat. Zobowiązałam się, podjęłam się tego, że będę jej mamą zastępczą, że będę się nią opiekować najlepiej, jak to potrafię. I to właśnie było też w tym tu sądzie właśnie wrocławskim, więc zobowiązałam się i no, dotrzymuję tej obietnicy, tak? Wizyta była umówiona, badanie było bardzo ważne, no niestety pani doktor odmówiła badania, warunkując to tym, że ja nie przyjęłam preparatu na C19. Nie powoływali się oczywiście na jakieś wewnętrzne zarządzenie szpitala, to nie był typowo stricte szpital covidowy, tylko to jest wojewódzki szpital specjalistyczny na ulicy Kamińskiego tu we Wrocławiu. I wizyta była umówiona, pojechaliśmy tak, jak to miało się odbyć, no niestety badanie się nie odbyło. Nie było zaproponowane mi sala buforowa, ani przeprowadzenie testu, ani nie było nawet zadane pytanie, czy jestem ozdrowieńcem na przykład, tak, więc, a co jest nawet zapisane to w tym rozporządzeniu, na które się powołują No śmieszne to jest wszystko, proszę Państwa, to jeszcze trwa. Oczywiście ja zgłosiłam do prokuratury na zachowanie pani doktor, prokuratura to umorzyła, a pani doktor złożyła zawiadomienie na nas o uporczywe nękanie. Proszę Państwa, jak Państwo niektórzy pamiętają, a ci co nie wiedzą, to tak tylko przypomnę, jeden, jedyny raz, to było w jeden dzień, zrobiłyśmy, tak jak pan mecenas powiedział, pikietę. No ja jeżeli można nazwać, że trzy kobiety stanęły grzecznie i spokojnie nazwać pikietą, no okej. Bo w szpitalu mieliśmy informację, że pani doktor jest na L4 na zwolnieniu, bo cały oddział jest wygaszany, bo tam właśnie doszło do zakażenia, gdzie nikt ponoć nie mógł wchodzić i że przebywa na zwolnieniu. Dlatego wybrałyśmy się znalazłyśmy na Google miejsca zatrudnienia pani doktor, bo to jest dostępne publicznie. I pani doktor ma zarejestrowaną działalność. A że akurat pod tym adresem też mieszka, no trudno, tak? Oczywiście wyszło też, że jest zatrudniona też w prywatnej klinice Baby Clinic i poprzednio też była w Lesznie zatrudniona, więc no jeżeli ktoś coś wpisze, jest osobą publiczną, publicznie takie informacje wpisuje w internecie, nic nie ginie, wszystko jest dostępne. No to żeśmy się udały z prośbą o rozmowę. To była rozmowa grzeczna i spokojna, nic nie było zniszczone, nawet żeśmy furtki ogrodzenia nie dotknęły domofonu. Prosiłyśmy o rozmowę uzasadnienie tego zachowania pani doktor, tak? Bo tam nawet pan poseł Kulesza interweniował, pisał pisma i o naprawienie tej krzywdy, tak, Mai wyrządzonej przez szpital, i to publiczny szpital, gdzie miał obowiązek przeprowadzić takie badanie. Oczywiście to zostało bez echa. To nie jest tak, że my od razu żeśmy poszli, chcieliśmy nękać panią doktor, absolutnie. Ja wystosowałam wszędzie do wszystkich organizacji, organów, instytucji, wszędzie pisma, do Rzecznika Praw Pacjenta, do NFZ-u, tu oddział wrocławski, naprawdę wszędzie. Wiadomo, na to potrzeba czasu, zanim uzyska się odpowiedź. Minęło bodajże, z tego co pamiętam, bo to już 2 lata minęło, chyba 3 tygodnie, zanim dopiero żeśmy poszły się poprosić panią doktor o rozmowę, żeby się ustosunkowała. No oczywiście nie było pani doktor, tak jak było mówione, że jest na zwolnieniu na L4 w domu, no pod tym adresem, gdzie jest działalność zarejestrowana, no to udałośmy się stamtąd pod gabinet Baby Clinic, że może jest tam. To było dosłownie po 40-45 minut, krótka pikieta z prośbą i nasze rozmowy prywatne, można powiedzieć, między Darią Kasią i mną. Oczywiście było to opuszczone w formie live'u.
I cóż, no zarzucane nam jest uporczywe nękanie i mieliśmy dozór policji, zakaz zbliżania się, jak naprawdę straszni kryminaliści. U mnie policja była późnym wieczorem po tajniacku, żeby zakaz publikowania się, tak, na ten temat cokolwiek.
I zakaz publikowania był też.
No, proszę Państwa, a pierwsze zaczęły publikować Gazeta Wrocławska, Wyborcza, Onet, te wszystkie instytucje, oczywiście szkalujące nas trzy, więc musiał ktoś udzielić im wywiadu od pani doktor, o ile nie sama pani doktor. Napisałam pisma z prośbą o sprostowanie tych artykułów. Oczywiście dostałam, mam te wszystkie udokumentowane odmowne odpowiedzi, że tego nie sprostują, nie mają takiego obowiązku. I to pierwsze zaczęły właśnie te różne gazety pisać, nagłaśniać to przeciwko nam. Nie my. Ale to my jesteśmy oskarżone, że za to, że powiedziałyśmy prawdę, jak pani doktor się zachowała, jesteśmy ciągane po sądach i oskarżone, gdzie grozi nam bodajże, nie wiem, do 8 lat chyba nawet pozbawienia wolności, za po prostu psucie opinii pani doktor, bo raz pani doktor jest osobą publiczną i ma zawód, wykonuje zaufania publicznego, a z drugiej strony, no jak jej się oskarża to, jak się zachowała, jak zrobiła, no to już nie jest osobą <laughs> publiczną. No tak to wygląda, tak? No cóż, bezprawie wielkie, walczymy, mam nadzieję, że się uda. Dziękuję bardzo tu Wam wszystkim za wsparcie. A dzisiejsza rozprawa to było odczytanie oświadczenia tylko i przeczytałam, proszę Państwa, to jest publiczne i to jest uchwała składu 7 sędziów Sądu Najwyższego i to jest uchwała teraz z 26 kwietnia 2023 roku, gdzie ta uchwała mówi, tak szybko tylko przeczytam, bo to jest ważne. Sąd Najwyższy zważył przy okazji, że pandemia COVID-19 stała się dla władz na całym świecie okazją do skokowego i drastycznego ograniczania podstawowych praw i wolności obywatelskich, wprowadzanych chaotycznie, bezmyślnie i często bezprawnie pod pozorem ochrony zdrowia i życia. Władze godziły w wolność osobistą obywateli, w wolność przemieszczania się, w wolność gromadzenia się, w wolność wykonywania działalności zawodowej, w wolność prowadzenia działalności gospodarczej, prawo do edukacji, prawo do sądu, a także prawo do opieki zdrowotnej. Tylko niektóre z tych ograniczeń udało się przy braku jakiejkolwiek kontroli konstytucyjności prawa sprawowanej przez Sąd Konstytucyjny podważyć w toku postępowania przed sądami karnymi. No brawo, Sąd Najwyższy, bardzo ważna uchwała.
Jakąś sygnaturę tego, sygnaturę, żeby <clears throat> ewentualnie ludzie mieli dostęp.
Teraz w kwietniu, to nie jest cała. I tu jeszcze końcówka, dlaczego chciałam to przeczytać, bo tu jest właśnie o leczeniu, o naszym prawie do leczenia publicznego, jeżeli chodzi o zdrowie i życie. A też życie było małej Mai zagrożone, bo czekała rok na tą operację. I dalej tutaj, tu są przytoczone sygnatury akt spraw wygranych.
I jest dalej ta uchwała brzmi tak. Jest również rzeczą powszechnie znaną, że ochrona zdrowia stanowiła w polskim procesie legislacyjnym pretekst dla bezrefleksyjnego uchwalania i wprowadzania, zwłaszcza w trybie tzw. Wrzutek sejmowych lub w przygotowanych przez władzę wykonawczą pakietach przepisów, takich rozwiązań, które w normalnych czasach nie znalazłyby poparcia racjonalnie myślących i działających parlamentarzystów, o parlamentarzystach respektujących Konstytucję RP nie wspominając. Tym samym w latach 2020-2021 doszło do bezprecedensowej kumulacji ingerencji ustawodawcy zwykłego oraz władzy wykonawczej w sferę podstawowych praw i wolności obywateli. Skala tej ingerencji jest tak znaczna, że można mówić, co jest istotne z punktu widzenia stosowania konstytucyjnej ochrony praw i wolności obywatelskich, o przekroczeniu pewnej masy krytycznej, negatywnych zmian w sferze wszelkich praw jednostki, nie tylko w zakresie prawa jednostki do sądu, o które to prawo chodzi w niniejszej sprawie. Nagromadzenie tych negatywnych zmian przy uwzględnieniu okoliczności ich wprowadzania oraz analizę towarzyszącego im uzasadnienia wpływa na optykę oceny zgodności wprowadzanych rozwiązań z krajowym porządkiem konstytucyjnym i rzutuje na ocenę zgodności z normami wyższego rzędu zmian wprowadzonych do postępowania sądowego, ponieważ nierzetelne procedury prowadzą pośrednio do unicestwienia innych praw i wolności. Dodatkowo ze zwiększoną ostrożnością należy podchodzić do uzasadnienia wprowadzanych rozwiązań potrzebą ochrony zdrowia właśnie. I proszę Państwa, to jest, już mówię, sygnatura akt rzymska trójka, drukowane PZP 6/22 z dnia 26 kwietnia 2023 roku. Więc może tak tym zakończę, więc coraz więcej wychodzi. Wiemy, co się dzieje na świecie. Ludzie, którzy szukają, wertują, sprawdzają i myślą, wiedzą. Coraz więcej właśnie wychodzi, że niestety mieliśmy szury foliarze, mieli rację i bardzo się cieszę, że nie uległam presji, naciskowi, wręcz, że mam przyjąć ten preparat, bo inaczej dziecko nie będzie zbadane, tylko pojechałam prywatnie, zrobiłam do innego szpitala i to się udało i nie uległam temu naciskowi, tak? Więc teraz wszystkiego coraz więcej wychodzi i różnych właśnie wyroków, więcej odważnych ludzi, bo widzimy, co się dzieje. Mamy nadzieję, że prawda się obroni, my jej pomożemy i zwyciężymy po prostu, tylko to bardzo długo trwa. Dziękuję ślicznie.
My tobie.
Ja może też tak, przepraszam, na podsumowanie tego dzisiejszego naszego spotkania sądowego i poza sądem Powiem, jak ważną rzeczą w działalności, w ogóle w życiu człowieka jest, ażeby stawać po stronie prawdy, nie tylko wtedy, kiedy nam nic nie grozi, ale także wtedy, kiedy możemy spotkać się z realną represją reżimu, bo trzeba pamiętać, że on był omnipotentny. Tam poza jednym posłem Grzegorzem Braunem nie było praktycznie żadnych osób, które by zachowywały się jak trzeba, zakładały kagańce jak trzeba było, chodzili na czterech, bo takie były rozporządzenia prezesa Rady Ministrów albo premiera. Natomiast zdrowy rozsądek oraz wiedza, statystyki medyczne oczywiście dyskredytowały wszystkie te działania. Natomiast one oczywiście nie pozostały bez skutku dla zdrowia publicznego, bo pamiętamy, że do końca grudnia 2021 roku mamy ponad 200 tysięcy nadmiarowych zgonów. Jak sprawdziłem dane statystyczne, gdy idzie o śmiertelność za 2022 rok, to mamy o 78 tysięcy więcej zgonów niż w poprzedniej pięciolatce. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że poprzednia pięciolatka obejmuje także lata 2020-2021, kiedy nadmiarowe zgony pochodziły nie z epidemii, której nie było, zarządzono nam tylko stan prawny epidemii, pochodziły z braku świadczeń zdrowotnych osobom potrzebującym, chorym najczęściej na choroby nowotworowe i choroby układu krążenia, to dajemy wyraźną odpowiedź, że te konsekwencje ponosimy do tej pory, że tych zgonów nadmiarowych mamy już w tej chwili około 300 tysięcy w skali tych 3 lat. I jeżeli porównamy to jeszcze z krajami, które też stosowały reżim pandemiczny, ale nie zamykały szpitali, to są przypadki 7 krajów na świecie, w których do 2021 roku śmiertelność zmalała. Więc widzimy, jak błędne decyzje podejmowały kraje najczęściej Europy Środkowej i Wschodniej, kraje postkomunistyczne. Tu jeszcze dodam, że na koniec 2021 roku śmiertelność na 100 tysięcy mieszkańców w Polsce wynosiła ta nadmiarowa 4 tysiące. W tej chwili wynosi już 6 tysięcy. Prześcignęliśmy Litwę, która nas wtedy jeszcze wyprzedzała, bo ona miała 4 tysiące, myśmy mieli niecałe 4 tysiące, ale w tej chwili te dane już wskazują, że myśmy prześcignęli Litwę, bo dług zdrowotny w stosunku do osób, którym odmawiano leczenia, tak jak właśnie ta mała dziewczynka mająca Iraka i różne inne wady wrodzone, której odmówiono świadczeń zdrowotnych. Tam operacja opóźniła się o 51 dni w stosunku do planowanego czasu. Co to oznacza w przypadku nowotworów, to chyba wszyscy sobie zdajemy sprawę, zwłaszcza że jeżeli ktoś ma radio, bo telewizora nigdy nie miałem, to zawsze słyszę w tych rządowych mediach, iż szybkie badanie i szybka Diagnoza to jest warunek skutecznego leczenia raka. I pytanie jest, jak się zachowali profesjonaliści, którzy powinni byli zachować się właściwie nawet w przypadku, kiedy reżim pandemiczny na czele z premierem tutejszego rządu i całym rządem oraz całą sejmową opozycją zachowywał się tak, jak się zachowywał. To ich obowiązkiem było zachowywać się zgodnie z wiedzą medyczną i zgodnie z obowiązkiem lekarza, który ma świadczyć pomoc osobie chorej nawet kosztem własnego zdrowia i życia, a w tym przypadku tego zabrakło.
Okej, ja na zakończenie chcę podziękować zarówno Adriannie za to, że jako właśnie mama chciała stanąć tak naprawdę w walce z nierównym przeciwnikiem, bo system, jak wiemy, jest większy, silniejszy, ale też panu mecenasowi, panu Stanisławowi, który się podjął tego tematu, bo to też trzeba mieć duże i doświadczenie i też determinację, żeby wesprzeć taką osobę, która de facto walczy z całym systemem. A to, że walka jest z całym systemem, tylko potwierdzi to, co powiem odnośnie pani prokurator Katarzyny Kaseja, która jest właśnie oskarżycielem publicznym w tej sprawie, ponieważ akt jest publiczno-prywatny, więc jest reprezentowany przez też prokuraturę. Ta sama pani prokurator, i to jest istotne, wytoczyła akty oskarżenia przeciwko redaktorowi w Realu 24 Marcinowi Roli i Adrianowi Szymczykowi.
Akty oskarżenia w
Uwaga, po roku od publikacji programu na żywo w temacie właśnie, który się tutaj wydarzył, i zrobiła to, uwaga, z urzędu. Nie było aktu oskarżenia prywatnego i sprawa Marcina Roli jest zaplanowana.
Niesamowite.
Pierwszy termin 20 lipca tego roku, na które też Fundacja Polskie Veto się wybiera. Będziemy też dołączać do tej sprawy. To jest właśnie sprawa z oskarżenia publicznego pani prokurator z własnej nieprzymuszonej inicjatywy, chyba że był za tym jakiś telefon, tego nie wiemy.
Znaczy, wiemy na pewno, że są to sprawy polityczne, bo gdybyśmy mieli do czynienia z uczciwym działaniem funkcjonariusza publicznego, jakim jest prokurator, który ściga przestępstwa popełnione, to jeżeli ci dziennikarze mówili o tej sprawie, a inni dziennikarze, a było ich chyba z 5 redakcji, które wypisywały paszkwile przeciwko pani Adriannie, chyba w przeddzień Bożego Narodzenia
Natomiast tak.
W dzień Wigilii.
2000, czy, aha, tak, w Wigilię, no to tak jak powiedziałem, przed Bożego Narodzenia 2021 roku, skoro tamci ludzie też pisali o tej sprawie, powinni być tak samo oskarżeni. Jakoś do nas ta informacja nie dotarła. Jeżeli jestem w błędzie, no to o ile pani prokurator bądź osoby z nią związane bądź jacyś inni posłowie z na przykład Solidarnej Polski, bo przecież resort wymiaru sprawiedliwości podlega panu ministrowi Ziobrze, coś na ten temat wiedzą, to byłbym rad usłyszeć, że tamci dziennikarze też zostali oskarżeni, bo inaczej jest to normalna represja polityczna. Teraz mamy do czynienia z kolejną falą na tle tej dziwnej wojny na wschodzie, gdzie znowu zaczyna się oskarżać ludzi o to, że mają jakieś poglądy i o to, że mówią prawdę. I znowu trzeba się za tą prawdą i za tym głoszeniem poglądów po prostu optować, czyli bronić tych swoich pozycji, no bo jeżeli mówię prawdę, no to nie powinienem się tego wstydzić. Jeżeli grożą mi z tego tytułu konsekwencje, no to trudno, to muszę podjąć to ryzyko, bo wyzuci z prawdy, wyzuci z wolności, wyzuci z własności, czym będziemy? Będziemy szczęśliwi z tego powodu?
Piękne pytanie retoryczne na koniec. Ja tylko dodam, że kolejny termin rozprawy to jest 25 lipiec, Wrocław, Sąd Rejonowy dla Wrocławia Fabrycznej. Jak ktoś ma ochotę, 12:30 zapraszamy pod salę, bo na salę może wejść tylko organizacja społeczna, czyli nasza fundacja, plus mężowie zaufania. I dodam tylko, że o całej tej sprawie też trzykrotne były konferencje prasowe w Sejmie właśnie na zaproszenie posła Grzegorza Brauna, więc jak ktoś chce też szerszy kontekst tej historii poznać, to wystarczy na profilu YouTube'owym posła Grzegorza Brauna wstukać małą Maję i tam się te konferencje pojawiają. Tyle z naszej strony.
A też ja mogę jeszcze słowo, bo tu dla Państwa jest jeszcze tak dla przypomnienia, bo no jesteśmy oskarżone za to, że mówiłyśmy prawdę grzecznie, spokojnie, bez gróźb, wulgaryzmów i tak dalej, co potwierdził Rzecznik Praw Pacjenta, bo jak napisałam skargę i uznał moją skargę zasadną w całości, jak napisałam do NFZ-u tutaj oddział Dolnośląski Wrocławia, NFZ sprawdził w szpitalu wszystkie informacje i potwierdził moją rację. Uznał tak samo skargę za zasadną, a rzecznik stwierdził naruszenie praw pacjenta małej Mai. Więc tu mówimy prawdę, a jesteśmy oskarżane o... I cały czas nam jest to wybijane, że sprawa nie dotyczy tego, tylko dotyczy nękania i psucia opinii pani doktor. No, pani doktor się zachowała, coś się zadziało. Były interwencje i pisma do instytucji, na to się czekało. Nie było efektów, to się po prostu poprosiłyśmy o rozmowę. I tak to wynika, taka jest kolej rzeczy, no ale niestety cały czas jest wbijane, że to my jesteśmy winne, my jesteśmy te złe i sprawa dotyczy uporczywego nękania, gdzie <laughs> Jezu, powtórzę to jeszcze raz, to było jeden, jedyny raz prośba o rozmowę, nie było telefonów, nie było maili, nie było próby kontaktowania się z nikim, absolutnie. Więc takie kuriozum, gdzie prawda, słowa są potwierdzone przez instytucje nadrzędne, do tego powołane, no niestety sąd nie bierze tego pod uwagę i no i co tu dużo mówić, no walczymy dalej.
Terminy są uzgodnione do października nawet, więc zobaczymy, czy sprawa w październiku się zakończy, czy jeszcze będą dalsze terminy. Natomiast, tak jak już Adrianna wspomniała, no, sprawa prawie 2 lata trwa, więc zobaczymy, jak to wszystko się będzie ciągnęło. Oczywiście za wasze i nasze podatki cała ta historia się odbywa, także można laurkę wysłać do na przykład pani prokurator Katarzyny Kasei za to, że tak hojnie, rozrzutnie rozdaje pieniądze podatników na tego typu sprawy. Tyle z naszej strony. Bardzo Wam dziękujemy. No i obserwujcie temat, bo temat jest ważny.